Constract podejmuje drużynę P K O Gwiazdy Ruda Śląska. Hubert Zadroga, numer dwa w bramce Constractu, dalej Pedro Pereira, João Miguel, Éverton Ferreira, także Sebastian Grubalski. To wyjściowa piątka P K O Gwiazda Ruda Śląska, w bramce pięćdziesiąt Paweł Mieszczanin, dalej jedenaście Szymon Łuszczyk, kapitan Bartosz Siadul, także Facundo Setti oraz Dominik Środa. Tak wygląda wyjściowa piątka. No i teraz zagranie na pierwszy słupek przejęte, szansa na kontrę, zobaczmy, okazja bramkowa, pusta bramka jest, jest jeden do zera, już w trakcie pierwszej minuty Constract obejmuje prowadzenie. Pachniało golem, ostatecznie piłkę wpycha do siatki João Miguel. No teraz podłączył się do tej akcji Paweł Mieszczanin, uderzył na bramkę, ale to było niecelne, teraz dłuższym podaniem z kolei Zadroga. No nie, tutaj sporo brakło do celu i mamy wyrównanie. Proszę, jak tutaj zaskoczyli goście Facundo Setti. Nic nie wskazywało na to, że uda się odrobić straty. Znowu Pedrinho we dwójkę teraz konstruują tą akcję. Teraz przejęcie przed bramką, tam jest dwóch zawodników z Constractu. No, byłoby sam na sam, teraz uderzenie zablokowane. A w tamtej sytuacji dobrze zachował się Claudinho. Teraz znowu Setti, musi być gol! Musi być gol dwa jeden, Facundo Setti. No i tak jak mówiłem, że od niego będzie tutaj naprawdę dużo zależeć w tym meczu. No i mamy dwa jeden, to jest właśnie futsal, tutaj wszystko się może zdarzyć. A zobaczmy, idą po kolejne trafienie, Pineda. Ależ teraz świetny odbiór, no i co teraz? Sytuacja jeden na jeden, nie trafił Dani Pineda. Constractu do jeszcze śmielszych ataków, teraz mocno, mocny pas Pedrinho, ale źle to zrobił, teraz szansa i trzy jeden! Jak tutaj gubią krycie! Pod własną bramką zawodnicy kontraktu to jest, Constractu to jest dzisiaj naprawdę niebywałe, a Facundo Setti no po prostu dzisiaj ma swój dzień. To jest niebywałe, co dzisiaj robi z defensywą Constractu Facundo Setti. trzy jeden, koncert Facundo Settiego w Lubawie. Póki co zobaczmy, jak to, jak na to zareagują.
Éverton. Do lewej nogi, no ale to wszyscy wiedzą, a jednak zmylił tutaj! Zmylił tutaj łóżka. No i trafia do siatki. Wraca teraz do defensywy oczywiście Bartosz Siadul, znowu Éverton. Na ścianę świetna szansa! Oj, Éverton zostawiony, samopas. Trzeba tutaj go przypilnować, patrząc z perspektywy gości. Zobaczmy szpicem! Znowu Éverton na własną rękę, ale podprowadził tylko piłkę. Zobaczmy, jest Grubalski. No i szansa! I gol! Ostatecznie długo! Długo tą akcję przepychali cały czas w kierunku bramki gospodarze. No i mamy remis. João Miguel. Pedrinho. Lewa strona, pojedynek jeden na jeden. Mało miejsca tam miał Pedrinho, by zmieścić tą piłkę gdzieś w światło bramki. Teraz szansa. siedem pięć w strzałach celnych, dziesięć siedem w niecelnych, czterdzieści dziewięć trzydzieści osiem w atakach. No radzą sobie naprawdę dobrze dzisiaj goście i kolejna szansa na to, by wrócić na prowadzenie. Dużo się dzieje w FOGO Futsal Ekstraklasie dzisiaj. Zobaczmy na tą akcję. Éverton między nogami! Blisko było. No i czy któraś ze stron przechyli szale w tym spotkaniu na swoją korzyść? Teraz zobaczmy, co tutaj zrobił Paweł Mieszczanin. Ależ rajd, no i teraz pusta bramka. Musi wracać golkiper, broni, jeszcze szansa, dobitka, faul, był faul. Przytrzymywany Pedrinho, żółta kartka i... No i spójrzmy, dwadzieścia dwie sekundy do końca pierwszej połowy. Kriezel na dwa tempa, cztery trzy. No i odrabiają straty z nawiązką jeszcze przed przerwą gospodarze. Ależ minuty Constractu Lubawa. Zrobił to wyśmienicie Tomasz Kriezel. Setti e, na własną rękę. Spójrzmy przed bramkę między nogami. Starał się e, ulokować tą piłkę zawodnik e, Gwiazdy, ale dobrze, za droga szansa na piąte trafienie. Dobrze, teraz Grubalski na lewej stronie, ale uciekła mu piłka i teraz szansa na e, szybki atak drużyny gości. Przetoczenie i gol! Mówiłem o tym, że niezbyt widoczny Dani Pineda, ale gdy trzeba, to się uruchomił i to jak? cztery cztery! A więc trzymają cały czas rywala mocno. Jak wyrównane jest to spotkanie. Wycofanie, Setti, uderzenie jeszcze. Mają piłkę goście, ale już strata i kontra, szansa! Nie ma! Nie trafił Adriano. Przesuwają, przesuwają cały czas. Ciężar gry pod bramkę Gwiazdy gospodarzy. Pedrinho.
Do prawej nogi gol! Gol! Zaskoczony Paweł Mieszczanin. No i wychodzą znowu na prowadzenie gospodarze pięć cztery. Niecałe dziesięć minut do końca tego spotkania. Wciąż pięć cztery, a teraz szansa João Miguel. Jeszcze przejęcie zawodników gospodarzy. Dobitka po raz drugi, czy też już trzeci. Jeszcze potężne zamieszanie. Wracają. Jednak inaczej. Dani Pineda. Mocno przed bramkę. Jeszcze przejęcie Łuszczka. Uderzenie broni Zadroga. Zobaczmy teraz Dani. Uderzenie, jeszcze dobitka. O, piłka przed bramką. Dużo szczęścia Mieszczanina w tej sytuacji. Szybkie uruchomienie. Łuszczek, Seti. Ostatnie trzydzieści sekund. Mieszczanin, Mieszczanin! Nie ma gola, szpicem obok bramki. dwadzieścia sekund, będzie Constract grał na własnej połowie. No, stara się przesunąć Éverton! Obok słupka jeszcze będzie jedna akcja dla gości. piętnaście sekund. Kriezel. Oj, źle Kriezel, jeszcze będzie syrena, koniec, pięć cztery. Koniec tego spotkania mimo dobrej dyspozycji Setiego, trzy gole. João Miguel razy dwa, Éverton, a także Kriezel dali zwycięstwo pięć cztery Constractowi.